Siema, ja jestem Nick, a to się to NIK the Player i zrecenzuję dzisiaj dla was dwieście siedemdziesiąty drugi numer C D Action. Zaczynamy! Oto okładka najnowszego numeru C D Action, a na niej znajdziemy grafikę z gry Beyond Good and Evil dwa, której też playtest mamy w środku, podobno pierwszy na świecie. Mamy też recenzję takich gier jak Get Even, Elite Dangerous, dodatku Przebudzenie Nekromantów do Diablo trzy oraz Final Fantasy dwanaście The Zodiac Age. Mamy też mega poradnik o najciekawszych aplikacjach mobilnych oraz test najnowszych procesorów Intel Core i dziewięć. W środku magazynu odnajdziemy mega recenzję gry Elite Dangerous oraz całą masę artykułów. Poczytamy tym razem sporo o filmach. Mamy tu bowiem recenzję Netflixowego serialu Castlevania oraz bardzo interesujący materiał o praktycznych efektach specjalnych. O grach też oczywiście jest co czytać. Znajdziemy na przykład artykuł o technologii fotogrametrii oraz listę największych klasyków Segi. A co w tym miesiącu znajdziemy na płytce? Na płytce znajdziemy cztery gry, w tym Assassin's Creed Chronicles India, Beyond Good and Evil, Eurofighter Typhoon oraz Holy Potatoes A Weapon Shop. Dostajemy też kod na dziesięć złotych do sklepu othertis kropka com. Jak widzicie, mamy tylko jedną płytkę, więc teraz zobaczmy, czy w gry, które na niej są, warto grać. Główny pełniak to tym razem Assassin's Creed Chronicles India. To druga część spin-offu popularnej serii od Ubisoftu i druga część dołączona do C D Action. Poprzednią odsłonę Assassin's Creed Chronicles zrecenzowałem trzy miesiące temu i wystawiłem jej ocenę sześć na dziesięć. Zobaczmy więc, czy sequel naprawi błędy poprzednika. Tym razem trafiamy oczywiście do Indii i przejmujemy kontrolę nad kolejnym nowym asasynem o imieniu Abras. Jego głównym celem jest odzyskanie potężnego klejnotu zwanego Koh-i-Noor. Fabuła ponownie jest bardzo prosta, lecz tym razem protagonista nie zanudzi nas brakiem charakteru. Shao z Assassin's Creed Chronicles China była chyba najmniej interesującym bohaterem z całego cyklu, co jest niemałym osiągnięciem. Abras może nie poraża wyrazistością, ale przynajmniej od czasu do czasu widzimy, że pod kapturem skrytobójcy ukrywa się człowiek, a nie jakiś bezduszny manekin. Można go z czasem nawet polubić, bo widzimy, że poza podrzynaniem gardeł robi też inne rzeczy, na przykład odwiedza ukochaną. Gameplay to dokładnie ten sam schemat co w poprzedniej odsłonie. Dostajemy te same gadżety, możemy wykonywać te same ruchy, tak naprawdę zmieniły się jedynie etapy. To, co China robiła dobrze, India też robi dobrze. Design poziomów jest całkiem dobry, zróżnicowanie miejscówek też, a wszystkie kluczowe mechaniki z dużych asasynów zostały fajnie przeniesione na plan dwa D. Trochę zbyt dużo tu leveli, w których gdy zostaniemy zobaczeni, to od razu przegrywamy, ale nie było ich aż tak dużo, by zepsuć mi kompletnie zabawę. Walka wręcz, która była piętą achillesową pierwszych kronik, niestety pozostała niezmieniona. Nadal jest równie nieintuicyjna i przekombinowana. W walce na miecze zginąć jest bardzo łatwo, gdyż tym razem większość wrogów uzbrojona jest w karabiny. Dzięki temu skradanie się i pozostawanie niezauważonym jest jeszcze ważniejsze niż poprzednio.
Nie jest to według mnie wadą, bo walki i tak należy unikać jak ognia. Z poprzedniej odsłony powrócił też system ocen nagradzający nas za ciche przemykanie się między wrogami i wypełnianie misji pobocznych. Jak mówiłem w poprzedniej recenzji, system ten motywuje przynajmniej gracza do ostrożnego przechodzenia każdego etapu. Graficznie Assassin's Creed Chronicles India wypada trochę lepiej od poprzednika. Modele postaci i geometria zdradzają dość niski budżet gry, ale paleta kolorów, efekty i niespotykany styl maskują wszystkie niedoróbki. Przerywniki filmowe to ponownie tylko statyczne obrazki z minimalną ilością ruchu. Wyglądają według mnie nieco lepiej niż te z części chińskiej, co ponownie można przypisać żywej palecie kolorów. Wnerwia mnie za to, że znowu nie ma tu żadnych opcji graficznych. Zmienić można tylko i wyłącznie rozdzielczość. W kwestii udźwiękowienia jest dobrze. Z utworów aż wylewa się indyjski klimat, a aktorzy tym razem przyłożyli się bardziej do swojej roboty. Słychać, że postacie mają jakieś inne emocje poza lekkim zdenerwowaniem. Pozytywne zaskoczenie. Assassin's Creed Chronicles India naprawił wiele potknięć poprzedniej części. Do perfekcji jeszcze sporo brakuje, walka jest do wymiany, przydałaby się lepsza fabuła, ale to i tak duży krok w dobrym kierunku. Assassin's Creed Chronicles India nie zostanie raczej niczyją grą roku, lecz zagrać jak najbardziej można, bo to po prostu niezła rozrywka w ładnej oprawie wizualnej na jakieś pięć godzin. Następny pełniak to Beyond Good and Evil, dostępny zarówno na platformę Uplay, jak i w wersji na płycie. Aż głupio się przyznać, że w Beyond Good and Evil nigdy nie grałem, to w końcu legendarna produkcja i dla wielu osób prawdziwy klasyk. Zobaczymy więc, czy gra zasłużyła sobie na tak dobrą reputację. Zanim zaczniemy, wspomnę, że miałem problemy z uruchomieniem gry. Jeśli wy też je macie, to postępujcie zgodnie z instrukcją, którą znajdziecie na sto dwudziestej siódmej stronie magazynu. Mi pomogła. Główną bohaterką gry jest Jade, młoda fotoreporterka mieszkająca na planecie Hyllis. Planeta ta regularnie atakowana jest przez rasę kosmitów zwaną Doms. Zadaniem gracza będzie więc pokierowanie losami Jade i powstrzymanie inwazji obcych. Na naszej drodze spotkamy mnóstwo barwnych postaci, takich jak człekokształtna świnia o imieniu Paige oraz odkryjemy ściśle strzeżony sekret okolicznych władz. Historia nie należy może do przełomowych, ale postacie i świat przedstawiony sprawiają, że angażujemy się w fabułę. Interakcje pomiędzy bohaterami wypadają znakomicie. Prawie cały czas mamy u boku towarzysza, więc zawsze jest z kim zamienić kilka słów. Wykreowany przez Michaela Ancela świat też jest genialny. Miejsca oraz kreatury je zamieszkujące zapadają w pamięć. Klimat panujący w Beyond Good and Evil nasuwa skojarzenia z filmem Piąty Element oraz grami takimi jak Jak i Daxter albo nawet Rayman.
Gameplay trudno skategoryzować. Najprościej powiedzieć, że to gra akcji, ale byłoby to zbytne uogólnienie. Dostajemy tu bowiem walkę, proste zagadki, sekcje, w których kierujemy poduszkowcem, skradanie się i skakanie po platformach. W potyczkach z wrogami posługiwać się będziemy kijem oraz wyrzutnią dysków. Skorzystać też możemy z pomocy kompanów. Po wciśnięciu Q obecny z nami przyjaciel wykona specjalny atak. Walka jest bardzo widowiskowa i płynna, ale niestety też płytka. Jedyne co musimy robić, to wciskać jeden przycisk, by wyprowadzać całe sekwencje uderzeń. Na szczęście później pojawiają się wrogowie, którzy są o wiele bardziej agresywni, co zmusza nas do wykonywania wielu uników. Fajnie wypadają za to bossowie. Pojedynki z nimi są dosyć łatwe, ale za to wyjątkowo spektakularne i pomysłowe. Ciekawym elementem rozgrywki są też zdjęcia. Fotografie cykać możemy różnym gatunkom zwierząt, za co dostajemy pieniądze i bardzo wartościowe perły. Robienie zdjęć urozmaica gameplay i w dodatku pasuje tu jak ulał. W końcu Jade jest reporterką. Jeśli miałbym wymienić element gameplayu, który wypadł najgorzej, to bez chwili namysłu wskazałbym na jazdę poduszkowcem. Pojazdem steruje się niewygodnie, bo reaguje on na przyciśnięcia klawiszy ze sporym opóźnieniem. Nasz poduszkowiec wyposażony jest też w karabin, który posłuży nam do rozwalania wrogów. Wtedy problemy ze sterowaniem przeszkadzają oczywiście najbardziej. Na szczęście, gdy wyjdziemy na ląd, sterowanie przestaje być problemem, gdyż układ klawiszy jest bardzo dobrze przemyślany. Ponarzekać można tylko na kamerę, zbyt często blokuje się na obiektach albo wpatruje się z uporem w podłogę. Wizualnie gra trzyma się zaskakująco dobrze. Beyond Good and Evil dowodzi, że styl i design jest ważniejszy od ostrych tekstur i rozbudowanych efektów. Wrażenie robią przede wszystkim dopracowane modele postaci oraz piękne i zróżnicowane lokacje. Aż trudno nie uśmiechnąć się na widok kosmicznych ryb wyskakujących z wody tuż przed maską naszego poduszkowca. Naprawdę piękna sprawa. Szkoda jedynie, że gra nie obsługuje w pełni panoramicznych monitorów. Jak widzicie, obcięte zostają góra i dół ekranu. Koło warstwy audio nie da się przejść obojętnie. Utwory w grze to małe dzieła sztuki należące do rozmaitych gatunków. Usłyszymy tu prawie wszystko, od szybkich epickich chórów aż po reggae. Pod kątem muzyki jest naprawdę, naprawdę dobrze. Aktorzy podkładający głosy w większości wypadają prawidłowo. Tylko pani odbierająca od nas zdjęcia i pani kanclerz brzmią, jakby przedawkowały środki uspokajające. Są tak monotonne, że można je pomylić z syntezatorem mowy Iwona. Jaka jest konkluzja? Beyond Good and Evil zasługuje w pełni na miano klasyka. Nie jest to gra bez wad, ale urokliwe postacie, interesujący świat i fantastyczna muzyka tworzą jedyny w swoim rodzaju klimat. Gra ma ponad piętnaście lat, więc według moich zasad nie wystawiam oceny punktowej, ale jeśli musiałbym to zrobić, to oscylowałaby ona w granicach mocnej dziewiątki. Jeden z lepszych pełniaków, jakie były w C D Action.
Holy Potatoes A Weapon Shop to najbardziej absurdalny pomysł na grę, jaki widziałem. Albo przynajmniej jeden z bardziej absurdalnych. Jak wskazuje tytuł, w grze będziemy prowadzili sklep z bronią, tyle że wszyscy ludzie zastąpieni zostali inteligentnymi ziemniakami. Święte Ziemniaki to gra z gatunku Management Sim. Będziemy więc dowodzili naszymi podwładnymi oraz starali się zarobić jak najwięcej pieniędzy poprzez tworzenie i sprzedawanie broni. Z jakiegoś powodu jest tu fabuła, ale spokojnie, nie ma ona kompletnie sensu i znaczenia. Gameplay polega w głównej mierze na tworzeniu coraz to lepszych broni i sprzedawaniu ich okolicznym wojownikom. Musimy oczywiście zadbać też o materiały potrzebne do wyrobu oręża oraz o to, by nasze ziemniaki były szczęśliwe. Bulwy wysyłamy na zakupy, na wakacje albo na poszukiwanie surowców. Możemy jeszcze dekorować warsztat, ale nie jest to integralna część gameplayu. Cykl akcji kup materiały, zrób broń, poszukaj klienta, sprzedaj i powtórz praktycznie nigdy nie zostaje przerwany. Może się to bardzo szybko znudzić. Nudę potęguje dodatkowo potężna ilość timerów. Każda czynność, którą wykonują nasze kartofle, uruchamia blokadę czasową. Do czasu, aż blokada opadnie, jedyne co możemy robić, to czekać. Gra w Holy Potatoes bardzo przypomina mi komórkowe popierdółki, w których klikamy coś i odkładamy telefon na dobre pół godziny w oczekiwaniu na jakikolwiek efekt. Nie jest to oczywiście aż takie złe jak w komórkowych grach, ale i tak jest nudno. Gra jest też niezmiernie płytka pod kątem strategii. Praktycznie nigdy nie ma powodu, by robić bronie, które są gorsze od naszej obecnie najlepszej. Nie ma też powodu, by sprzedawać broń osobie, która płaci mniej, no chyba że wymaga tego misja. Nie mogę też pominąć kwestii humoru przedstawionego w grze. Gra bardzo stara się być śmieszna, ale starania to w tym wypadku za mało. W grze są tylko dwa typy żartów. Pierwszy, zamieniamy jakieś losowe słowo na ziemniak i drugi, robimy nawiązanie do gry albo filmu, na przykład ten kartofel wygląda jak Lara Croft z Tomb Raider. Śmieszy was to? Mnie nie. Nawiązań i parodii gier można dobrze użyć, tak aby były śmieszne, ale w tym wypadku twórcom się to po prostu nie udało. Śmieszy mnie natomiast fakt, że implikowane jest ciągle, że słodziachne ziemniaczki mordują się nawzajem naszą bronią. Pogadajmy o grafice. Nie ma co tu dużo mówić, jest prosta i sweetaśna niczym Teletubisie. Nie jest to brzydkie, ale brakuje dopracowania. Nie ma tu na przykład tak podstawowej rzeczy jak animacji tworzenia broni. Nasi bulwiaści podwładni podczas pracy po prostu stoją w miejscu i machają rękoma. Swoją drogą wygląda to, jakby próbowali przywołać jakiegoś demona. Pochwalę jedną rzecz. Muzykę. Jest przyjemna dla ucha, choć utworów mogło być nieco więcej. Są też one zbyt krótkie, więc szybko się zapętlają. Voice actingu tutaj nie ma, a nasze ziemniaki tylko okazyjnie wydają pojedyncze dźwięki. Przypominają mi one nieco to, co wypluwają z siebie żółci posłańcy szatana, znani także jako minionki. To z pewnością nie jest dobre skojarzenie. Podsumowując, ziemniaki mnie do siebie nie przekonały. Kiepski zachowawczy humor i nudny gameplay składający się głównie z czekania odrzucił mnie od tej gry. Holy Potatoes broni się tylko niebrzydką grafiką, dobrą ścieżką dźwiękową oraz, no dobra, kreatywnością.
Ale według mnie to i tak strata czasu i miejsca na dysku. Gra do pominięcia. Tu miała być recenzja Eurofighter Typhoon. Szkoda tylko, że gra nie działa. No dobra, mówiąc, że nie działa, trochę was okłamuję. Działa, ale nie zawsze. Czasami gra rusza, czasem po kliknięciu przycisku graj nic się nie dzieje, a czasem wyskoczy nawet błąd DirectX dziewięć. Menu opcji nie działa, więc jeśli nawet gra jakimś cudem się uruchomi, to będziemy grali w okienku o rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Patrząc na oceny Steam, łatwo zauważyć, że około połowa użytkowników nie może w ogóle odpalić gry. Eurofighter Typhoon po prostu ma problemy z działaniem na nowszych Windowsach. Pamiętajcie o tym, kupując nowy numer C D Action, bo jest duża szansa, że w tą grę w ogóle nie zagracie. A więc, co myślę o najnowszym numerze C D Action? Jest tu jedna niedziałająca gra, jedna popierdółka i dwie naprawdę, naprawdę solidne produkcje. No i jeśli nie graliście jeszcze w Beyond Good and Evil, to warto się w tą grę zaopatrzyć. Assassin's Creed też jest lepszy, niż się spodziewałem, więc myślę, że z czystym sercem mogę polecić ten numer. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie!